O zabranie głosu prosimy pana prezesa, premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, po pierwsze dziękuję. Dziękuję jak co miesiąc. Dziękuję za to, że przyszliście tutaj. Dziękuję za to, że pamiętacie. Dziękuję za to, że macie nadzieję, że macie przekonanie, że przyjdzie dzień prawdy i że nie przyjdzie on sam, że o prawdę trzeba walczyć, że ona zwycięża. Ale zwycięża wtedy, gdy są tacy, którzy potrafią o nią zabiegać. Wy jesteście właśnie tymi, którzy o nią zabiegają, którzy o jej wartości pamiętają, którzy pamiętają o tym, że nie da się zbudować dobrego życia społecznego, dobrej narodowej wspólnoty bez prawdy, że ona jest fundamentem naszej wolności, że jest fundamentem demokracji, że jest fundamentem Rzeczypospolitej. Że ten, kto chce prawdę odrzucić, odrzuca wszystkie te wartości, wszystkie te instytucje. Odrzuca to wszystko, co wiąże się ze statusem obywatela. Obywatela, a nie poddanego. My chcemy być obywatelami Rzeczypospolitej. I dlatego chciałem powiedzieć także tu, w tym miejscu, że próżne są nadzieje tych, którzy sądzą, że przyjdzie dzień zapomnienia. Lokator tego pałacu, przed którym stoimy, powiedział 2 lata temu: emocje opadną. Nie, szanowni państwo, nie o emocje tutaj chodzi. Chodzi tutaj o najbardziej fundamentalne wartości. O to, czy właśnie jesteśmy obywatelami, czy mamy poczucie godności, godności narodowej, godności obywatelskiej, godności ludzkiej. I my, niezależnie od tego, jak zmienia się sytuacja polityczna, gospodarcza, jakie kryzysy nam grożą, co musimy podejmować, żeby się im przeciwstawiać, o tych fundamentach nie zapominamy i nie zapomnimy.
I bądźmy pewni, że niezależnie od tego, że historia toczy się czasem w sposób zawiły, niespodziewany, że jak to się mówi, Pan Bóg pisze prosto po liniach krzywych, ten dzień, który będzie naszym dniem, dniem prawdy, przyjdzie. I wtedy każdy z was, szanowni państwo, będzie mógł powiedzieć także w tym wymiarze indywidualnym: to jest mój dzień. Ja nie zapomniałem. Ja o prawdę zabiegałem. Ja o prawdę walczyłem. I ja zwyciężyłem. Dla siebie, ale przede wszystkim dla innych. Dla rodziny, dla lokalnej społeczności, dla narodu. Przyjdzie dzień tego zwycięstwa. Bądźmy pewni. I kiedy patrzę tutaj na was, patrzę na ten tłum, jestem właśnie tego pewien. I ta pewność, mam nadzieję, będzie podtrzymana także za miesiąc, za pół roku, za rok, jeśli będzie trzeba, za parę lat. Ale z całą pewnością zwyciężymy. I ta wiara, ta nadzieja, ta pewność zwycięstwa musi nam towarzyszyć. I towarzyszy nam. Dziękuję.